Zbliżamy się już do pierwszego gwizdka tego spotkania La Liga. Osasuna Pampeluna zmierzy się z Elche.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Sędzia odgwizduje teraz spalonego. Prawie idealne było to podanie, Jacku. Prawie.
Tak, mogło być groźnie. Bardzo dobra decyzja.
Zdecydowanie, ale czysto. Ma wsparcie, by to rozegrać. Moncayola. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Wspaniale teraz broni bramkarz. Naprawdę pokazał klasę. Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Lucas. No i piłka poza boiskiem na skutek problemów z jej opanowaniem. Moncayola. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Piłka poza boiskiem. Out. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają.
Se ha encontrado una gorra amarilla y azul en las escaleras de la grada uno. Que el dueño se acerque a objetos perdidos.
Omar Mascarell. Teraz przed szansą. Obija bramkę, ale piłka ciągle w grze. Mogło być groźnie, ale udało się wybić.
Cóż, niezła to była próba, skoro piłka wylądowała na konstrukcji bramki. Na nieszczęście dla zespołu atakującego potem nie wpadła. Nadal więc mamy remis.
Będzie groźnie. Prostopadłe podanie. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Za chwilę wznowią z autu. Mascarell. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Lucas. Ma czas i miejsce na centrę. Zbyt słaba centra. Ląduje w rękach bramkarza.
Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. O, chyba wpadnie! No, powinien teraz być na siebie wściekły. Przecież tu powinien być otwierający gol.
Tak, to była doskonała okazja. Nie mam pojęcia, jak to zmarnował.
Kike Garcia. Piłka do Moncayoli. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Ładnie teraz grają piłką, czekają na okazję do zadania właściwego ciosu. Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki. Sędzia jednak dyktuje rzut wolny. Puszczenie gry nie przyniosło im korzyści, należało cofnąć akcję. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerował. Jak to nie wpadło? Bramkarz naprawdę pokazał klasę.
Pierwszorzędna główka i aż dziw, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Jest uderzenie. O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Rzuca piłkę w pole karne. Obronił, ale piłka w grze. To była naprawdę dobra okazja, ale znakomita teraz interwencja w obronie. Moncayola. Spokojnie budują tę akcję, wręcz z chirurgiczną dokładnością. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. No to chyba musi być czerwona kartka, proszę państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia? Myślę, że bezdyskusyjnie należała się czerwona kartka. Sędzia też nie miał tu najmniejszych wątpliwości. Głupi i bardzo niebezpieczny faul.
Boiskowe rozbójnictwo. Nie ma usprawiedliwienia dla takich zagrań. Trzeba je tępić z całą surowością.
Dobrze wykonany stały fragment gry, lecz bramkarz pewnie broni. Próbuje szczęścia. Bramkarz był na miejscu, na linii strzału. Ładnie chwycił piłkę.
Strzał prosto w bramkarza, ale trzeba zauważyć, że to jest zasługa dobrego ustawienia, czytania gry.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję.
Udane wejście, akcja przerwana. Piłka poza boiskiem, gra przerwana, out. Moncayola. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Teraz ładne podanie otwierające, warto to wykorzystać. I broni bramkarz, coś niebywałego.
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Głęboko w pole karne zagrywa. Dośrodkowanie z rogu prosto w ręce bramkarza. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Una va a rediseñar su once con dos cambios.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Descansar la banda con el seis, Oyer, y con el treinta y nueve, Sánchez.
Kike Garcia. Piłka do Moncayoli.
Entrará en la cancha con el veinticuatro
Wypuścił go, będzie groźnie.
y con el dieciséis.
Uniemożliwia strzał. Spokojnie próbują znaleźć to kluczowe podanie. Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. I piłka wychodzi na aut bramkowy. Mascarell. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Że też tego nie strzelił. Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji i pozostało tylko sfinalizować akcję.
Zawiódł w najważniejszym momencie. Tak to niestety bywa.
Kike Garcia. Teraz dobre zagranie, czy potrafią to wykorzystać? Piłka przejęta. Czysty wślizg, odzyskanie piłki czasem ryzyko się opłaca.
I Kote. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda.
Jest! Proszę Państwa! Mimo gry w osłabieniu strzelają teraz gola i prowadzą. Co za niesamowita wola walki. Brawo!
Fatalny błąd. Jak już chcemy wykopywać, to róbmy to skutecznie, a nie tak. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznym miejscu zwykle kończy się nieszczęściem i tu mamy tego przykład. Myślę, że w szatni będzie sporo do powiedzenia o tej sytuacji.
Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. I próba strzału. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
To była cierpliwie realizowana akcja. Wymieniali podania, wymierzone, nic na siłę. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
Mamy remis.
Gol de Osasuna.
Jeden do jednego.
Con el ocho, Brasanac.
Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Ma sporo miejsca. Czy dośrodkuje? Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Lucas Perez? Niemożliwe, gol! Tego rywale się nie spodziewali. Patrzą na siebie z niedowierzaniem obrońcy, bo to przecież zespół grający w osłabieniu prowadzi.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać.
Gol del Elche.
Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka.
Con el doce, Lucas Pérez.
To nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego?
Miejscowa drużyna zdominowała posiadanie piłki, goście z rzadka mogą ją powąchać. Ale cóż z tego, skoro przecież to oni prowadzą. Inne rzeczy mają naprawdę mniejsze znaczenie. W końcu ważny jest cel główny, zwycięstwo na zakończenie spotkania, a nie jakieś bicie rekordów w statystykach meczowych.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Świetnie teraz w obronie, wyczekali rywala, znów są przy piłce.
Teraz ładne podanie otwierające. Warto to wykorzystać. Ale strzał zablokowany. Spróbują wykorzystać ruch, by strzelić wyrównującą bramkę. Nie wrzucają. Krótkie podanie. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Dobrze teraz zagrana piłka. Robi się ciekawie. Moncayola. Teraz strzał! Obrona, ale piłka w grze.
Kiedy myślę o tym, co przed chwilą pokazał bramkarz, wciąż przecieram oczy ze zdumienia. Bądź co bądź, to była interwencja na najwyższym poziomie.
Będzie bramka! Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej.
Le sustituirá con el quince, Pastore.
Widać, że śledzi sytuację na boisku. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki. Zablokowany ten strzał. Mamy przerwę w grze, będzie wznowienie od bramki. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Tracą szansę na zagrożenie rywalom. Mascarell. Lucas. Świetnie teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Chorągiewka w górze, mamy offside. A szkoda, bo wyglądało to bardzo obiecująco.
W takich sytuacjach decydują ułamki sekund. Trzeba podjąć optymalną decyzję, kiedy ruszyć do przodu. Tym razem się nie udało, ale taka próba to zawsze duże zagrożenie dla defensywy, więc oczekiwałbym więcej takich zagrań.
Próbuje teraz szczęścia. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
Osasuna de Pamplona.
No i mamy remis, dwa dwa.
Con el siete, Moncayola.
Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala.
Dobrze, teraz mija rywala. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
A zatem jest teraz trzy dwa. Ostatni zryw w tym spotkaniu. Zależy im na tej wyrównującej bramce. Najwyższa pora postarać się o wyrównanie. Zyskują rzut rożny, a czasu coraz mniej. Wrzuca w okolice jedenastego metra. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.